Przepraszam bardzo, ale to rząd PiSu doprowadził do tego, że mieliśmy i mamy najwyższe ceny energii w Europie. Nie byli w stanie nawet wykorzystywać pieniędzy z Unii Europejskiej na modernizację całej naszej energetyki, bo te pieniądze do Polski nie płynęły i specjalizowali się tylko w ściąganiu do Polski ruskiego węgla. Natomiast to myśmy wprowadzili coś, co najważniejsze, projekt energetycznej Unii, który zapewnia nam bezpieczeństwo. Dzięki temu mogliśmy się uniezależnić od Rosji. Budowaliśmy magazyny energii, budowaliśmy w ten sposób system, że można gaz i ropę przesyłać w dwie strony, mechanizmy solidarności. I dzisiaj oczywiście wreszcie ruszył atom, wreszcie mamy miliardy z K P O na to, żeby modernizować sieć i tworzyć magazyny energetyczne. Wreszcie możemy również inwestować w odnawialne źródła energii, robić to wszystko, a przejściowo używać oczywiście gazu. I to wszystko razem, ponieważ wreszcie jest plan, wreszcie on jest wcielany w życie, doprowadzi do obniżenia cen energii. A to jest dzisiaj najważniejsze dla całej naszej gospodarki i dla wszystkich Polek i Polaków.